Siema, jestem Marcin, właśnie trenuję na strefie wysokich lotów i to tutaj odbędą się największe warsztaty akrobatyczne w Białymstoku. Będą one trwały przez 5 dni i w trakcie 15 godzin treningu przedstawię Wam podstawy mechaniki działania takich akrobacji jak salto do tyłu, gwiazda bez rąk i wiele innych. Oraz pokażę Wam, jak w przyjemny oraz bezpieczny sposób wejść w świat akrobatyki. Poziom nie ma znaczenia, w te 5 dni odbędzie się aż 15 godzin zajęć, a park będzie dla Was dostępny od otwarcia do zamknięcia, więc na pewno będziecie mieli masę czasu, żeby przećwiczyć świeżo nabyte umiejętności. Tak więc pamiętajcie, VIP Acro Week 22-26 lipca tutaj w strefie wysokich lotów. Pamiętajcie również, żeby wpaść na mojego Instagrama, Facebooka, a jeżeli chcecie więcej informacji odnośnie samych warsztatów, dzwońcie pod ten numer telefonu. Do zobaczenia, cześć!